Jak Ci się podoba?
Bardzo.
Dziś jesteśmy w okolicy Żółtej Góry na Costa del Silencio. Jest to takie miasteczko, gdzie mieszka sporo cudzoziemców. Jest port, chyba dosyć tani. I są takie, z drugiej strony jest Las Galetas, Galletas, czy jakoś tak, chyba Galletas. A z tej strony mamy taką żółtą górę. Miejsce podobno miłe do mieszkania, właśnie przez to, że tych dużo obcokrajowców mieszka, jest też takie kosmopolitańskie, także fajne do osiedlania się. Do wody da się wejść. Jest tam drabinka, nie wiem, czy ją widać na wideo.
Można tam zejść.
Jest bar.
Like me and be less like you. Can't you
Popularne jest tutaj nurkowanie z maską.
see? Afraid to lose control, 'cause everything that you thought
Bardzo przyjemnie.
falling apart right in front of you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. And every second I wait,
Jak ci się podoba?
Bardzo. Fajne miejscóweczki.
feel you there. Become so tired, so much more aware.